Hejo człowieki! Do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirowała mnie sytuacja, której kiedyś byłam świadkiem. A mianowicie, byłam świadkiem tego, jak jedna osoba naprawiała samochód, a druga stała obok obok narzędzi. Osoba naprawiająca samochód krzyknęła: podaj trzynastkę. Osoba B, tak ją nazwijmy, nie za bardzo wiedziała, o co chodzi. Tak patrzy, nie wie, dalej nie wie. Później usłyszałam kilka niecenzuralnych słów w języku polskim, jakie wszyscy pewnie znacie. I na końcu, no, trzynastkę! Osoba B, jak nie wiedziała, co ma podać, tak dalej nie wiedziała, co ma podać. Było jej smutno, bo została ładnie określona, a nikt nie chce takich rzeczy słyszeć. Osoba naprawiająca samochód podeszła do narzędzi, wzięła płaską trzynastkę, pomachała przed nosem osobie B i wróciła do naprawiania samochodu. I dlatego, że nie chcę, żeby ktośkolwiek z Was musiał być w podobnej sytuacji, dlatego chciałabym Wam pokazać, wytłumaczyć, opowiedzieć trochę o kluczach. Opowiem Wam, jakie mamy rodzaje kluczy, jak ich używać, co znaczą te magiczne napisy na kluczach, z czego się robi klucze i jak robi się te klucze. Więc zacznijmy od tego, z czego takie klucze są. Na większości kluczy możecie zobaczyć napis, tak jak tutaj widać, chrome vanadum. Co to znaczy? To po prostu znaczy chromowo-wanadowe. A konkretnie stal narzędziowa węglowa, bo w skrócie stale narzędziowe możemy podzielić na stopowe i niestopowe. I stal, która nie ma większej ilości dodatków stopowych oprócz węgla, jest to stal węglowa, a jeżeli ma dodatki stopowe, to jest to stal stopowa. Stal węglowa narzędziowa jest o tyle fajną stalą, że charakteryzuje się dużą trwałością oraz odpornością na ścieranie, niską wrażliwością na przegrzanie i niewielką odkształcalnością. Stal narzędziową węglową możemy podzielić na dwie grupy. Na stal głęboko hartującą i stal płytko hartującą. Stal płytko hartująca nie jest wcale gorsza od głęboko hartującej, chociaż tak mogłoby się wydawać, no bo niby coś jest mniej, ale nie do końca. Jest ona nawet bardziej pożądana, dlatego że ma dużą wytrzymałość, a jednocześnie rdzeń w środku jest odporny na uderzenia. Z tej stali wykonuje się elementy do grubości nie przekraczającej dwudziestu milimetrów. Jeżeli chodzi o stal głęboko hartującą, to korzysta się z niej przy produkcji narzędzi o dużych wymiarach, ponieważ właściwości tej stali gwarantują, że mimo dużej grubości zahartowanej warstwy zachowanie zostanie w nich ciągły rdzeń. Jeżeli chodzi o oznaczenie, to mamy N cyfra lub liczba i N cyfra lub liczba E. I co jest kiedy? N jest, gdy stal jest głęboko hartująca, a N i E mamy, gdy stal jest płytko hartująca. To teraz kilka przykładów. Ze stali N dziewięć i N dziewięć E robi się na przykład gwintowniki, narzędzia do obróbki twardego drewna, duże rozwiertaki. Stal N dziesięć N dziesięć E, N jedenaście i N jedenaście E służy nam do produkcji wierteł, frezów, noży, wykrojników, pił do metali. Ze stali N dwanaście, N dwanaście E, N trzynaście i N trzynaście E robi się na przykład narzędzia do obróbki metali, narzędzia grawerskie, znaczniki, skrobaki oraz na przykład noże do papieru. A teraz powiem Wam, dlaczego na kluczach mamy napis chrome vanadum. Chodzi po prostu o to, że niektóre normy zagraniczne do grupy stali narzędziowej węglowej zaliczają również gatunki o zwiększonej zawartości wanadu i chromu. Wanad jest to pierwiastek, który wiążąc węgiel zmniejsza nieco hartowność. Oczywiście przy niskiej temperaturze hartowania. Jednocześnie zapewnia drobnoziarnistość. Chodzi tu o odpowiednią strukturę stali. Chrom zwiększa hartowność, umożliwia stosowanie stali węglowych na narzędzia o nieco większym przekroju, a wprowadzenie tych gatunków do grupy stali węglowych zaciera różnicę pomiędzy nimi a stalami stopowymi. Więc tak jak widzicie, w zależności od tego, z jakiej normy się korzysta, takie będziemy mieli oznaczenia, taki gatunek stali. To, co widzicie często na kluczach, napisy na przykład D I N albo I S O, to jest właśnie ta norma, o której wspomniałam. I po co jest to hartowanie? Chodzi o to, że jeżeli trafimy na oporną śrubę i kręcimy tą śrubą, to i ona jest zapieczona. Nie chcemy obrobić klucza. Jeżeli mielibyśmy klucz mm, z mniej odpornego materiału, to y, wtedy obrobimy sobie klucz. A nie chcemy sobie obrobić klucza, bo za niego zapłaciliśmy i ma odkręcać, bo zapłacony jest do odkręcania. Także klucz powinien być na tyle zahartowany z takiego materiału, żeby nie odkształcił, że jak ma się zetrzeć, to ma się zetrzeć łeb śruby, a nie klucz. Jak to jest zrobione? Mogłoby się wydawać, że klucze płaskie powstają w procesie frezowania. Nic bardziej błędnego. Z jednego prostego powodu – pieniądze. Frezowanie byłoby po prostu zbyt drogie. Klucze płaskie powstają w procesie kucia, a konkretnie kucia matrycowego. Na początku przygotowuje się półfabrykat. Półfabrykat w tym przypadku to będzie formatka wykonana z odpowiedniej stali. Taką formatkę umieszcza się w maszynie kuźniczej, następuje proces kucia. Po procesie kucia otrzymujemy odkuwkę. Taką odkuwkę możecie zobaczyć tutaj na rysunku. Odkuwki takie trafiają do hartowania. Po procesie hartowania i kucia Niestety mamy grat na kluczu oraz zgorzeliny, więc wszystkie klucze trafiają do bębna. Obróbka w bębnie jest to tak zwana obróbka rotościerna. Klucze, obracając się w bębnie razem ze specjalnymi kształtkami, już w zależności od technologii w danym zakładzie, pozbywają się zgorzeliny, uzyskują bardzo ładną warstwę powierzchniową, pozbywają się też wszystkich gratów, które mogłyby nas skaleczyć. Tutaj na zdjęciach widzicie kilka maszyn rotościernych, takich mniejszych, jakie udało mi się znaleźć. Jestem pewna, że w wielkich fabrykach, które produkują klucze, te maszyny są ogromne. Na tych dwóch zdjęciach widzicie maszyny wibrościerne. Pokazuję je Wam dlatego, że widać na nich te kształtki, jakie są dodawane w tym procesie, aby między innymi pozbyć się tego gradu i też aby powierzchnia elementu była ładna. Sam proces kucia jest procesem bardzo dokładnym. Elementy odkuwki, jakie uzyskujemy po samym kuciu, są już bardzo dokładne pod względem geometrycznym. Ale w przypadku kluczy wykonywany jest jeszcze jeden proces, jest to przeciąganie. W tym procesie uzyskuje się dokładność wymiarową w jego szczękach, w miejscach, w których wkładamy śrubę. Przeciąganie jest to proces, który odbywa się na specjalnych maszynach za pomocą narzędzia, tak zwanego przeciągacza. Po procesie przeciągania mamy już prawie gotowe klucze. Klucze takie muszą trafić jeszcze do procesu, w którym nanoszona jest powłoka, która zapewni im odporność na korozję. I po tych wszystkich procesach mamy już gotowe klucze, które zostają dla nas zapakowane i trafiają do sklepów. Podczas procesu montażu zauważyłam, że ten odcinek jest już dość długi, więc oznaczenia kluczy, rodzaje kluczy, to jak zapamiętać poszczególne nazwy, pokażę Wam w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!